Na samym starcie, moi drodzy, chciałem wam ogromnie podziękować za tak przyjęty pozytywnie tutaj odcineczek. Dziękuję wam bardzo serdecznie za te wszystkie komentarze. Jest ich naprawdę, naprawdę sporo. Na wszystkie starałem się odpowiedzieć i zaserduszkować, oczywiście polajkować, jak żeby inaczej, moi drodzy. A w tym momencie już zapraszam na kolejny odcineczek. A, no i jeszcze jak tego nie robicie, to pamiętajcie o tym, żeby zostawić subskrypcję i dzwoneczek.
君は今涙流した。泣きじゃくる子供のように。
Na starcie zacznijmy od dość ciekawej sprawy i bardzo śmiesznej dość tak naprawdę. Moi drodzy, ogólnie sobie expiłem na autołowach w M dwa. No i w pewnym momencie pojawił się ninja. Zaczął mnie totalnie tutaj cały czas hardkorowo zabijać. E, pytam się dlaczego, czemu to robisz? A on powiedział, że obrażam Polaków na streamach i e, naród w ogóle cały polski. Zapytałem się, czy ma jakieś potwierdzenie na to, nic mi nie odpisał. Masz na koncie. Plus do tego jeszcze później e, zaczął mnie zarzucać, że używam bota, <laughs> żeby tutaj expić. E, co śmieszne, okazało się później, że to jest mój widz. A tutaj przed tym ninją później po prostu e, uciekłem na pustynię, także serdeczne pozdrowienia jeszcze raz dla siebie, Hawran. Wczoraj się przyznał na streamku, także piąteczka, byku. <laughs> Dobra, Kamil, w jaki sposób ty chcesz bić sto dwudziesty poziom w jeden dzień? Moi drodzy, to jest bardzo proste, robicie sobie sześć kont, ninja najlepiej. E, ja tutaj troszeczkę zwaliłem, bo od samego początku chciałem zrobić archerów, tylko zapom- zapomniałem totalnie o tej broni bohatera. Tutaj troszeczkę właśnie, tak jak mówię, zwaliłem, zacząłem ulepszać te wszystkie sztylety im na pierwszy level, trochę bez sensu, no ale cóż, zdarza się. Oczywiście później dałem im E Q i chłopaki i dziewczyny zaczęły tutaj expić. Oczywiście tam zabijały na samym początku jakieś wilki, psy i tego typu rzeczy, nawet dzik tam jeszcze jakiś się pewnie przetoczy. No i później oczywiście jak już się domyśliłem, takie ej Kamil, Kamil, ej, ale przecież bronie bohaterów, halo, przecież też to jest, halo, halo. Robiłem im po prostu tylko kołczany i tutaj sobie proszę bardzo, jak ładnie już tutaj szczylają. Pyk, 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 ciach, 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 ekspleci do wszystkich, patrzcie jaka horda tutaj na kucach. <laughs> Na kucyczkach. Dobra, poleciały oczywiście do M dwa. No i moi drodzy, w tym momencie mają już około dwudziesty piąty level i ogólnie zrobiłem to po to, ze względu na to, żeby po prostu mieć po pierwsze te bony na czterdziesty level. No i chciałem sprawdzić jeszcze, czy tutaj jakoś można bardziej wykorzystać te autołowy, czy w jakiś sposób i mi się wydaje, że to by poskutkowało nawet przy czymś takim jak dropienie szkat, ewentualnie piłek. Także moi drodzy, piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Dobra, moi drodzy, i tutaj już widzicie, jak sobie dropię piłeczki. Wyszło to nie najgorzej, aczkolwiek myślałem, że będzie naprawdę kiepsko, bo wbiłem półtorej godziny przed zakończeniem eventu, ale moi drodzy, dobiłem sobie trzydzieści dziewięć piłeczek ze względu na to, że G M po prostu przedłużył o godzinkę drop, także bardzo fajnie wyszło, e, zawsze trochę kasy więcej. No i tutaj już widzicie, jak moi drodzy dobijam sobie czterdziesty dziewiąty poziom, a co za tym idzie, jest coraz bliżej sto dwudziestego, a aura, moi drodzy, cały czas na M jeden niestety. No ale K U chodzą po dziesięć K K, nie chce mi się wydawać tyle pieniędzy na razie, bo nawet tyle nie zarabiam, hehe. Dzięki jeszcze raz tutaj Kukisek za pożyczenie śmiertelki, ogrom pracy zrobiła tak naprawdę, bo mogłem wybrać większe spoty. A wam, moi drodzy, dziękuję już bardzo za uwagę, do usłyszenia, zobaczenia, piąteczka byki, elo!
Anima libera, ti senti candida, lassù nel cielo volerai. Anima libera, sempre in illumina nel
Get on punches. Oh, a beautiful right hand. Down goes Botha. That's all it took. One shot. He may not get up. Botha stumbling around. Eight, nine. Can he make it? It's over. It's over. Mike Tyson has returned. One right hand.